Maryla Rodowicz wyleci z The Voice Senior skandal. Na Woronicza huczy od plotek. Maryla Rodowicz nie przestaje zaskakiwać. Choć latami raczej nie wypowiadala się na tematy polityczne i starala się raczej dobrze zyc z każda władza, najwyraźniej wlasnie cos w niej peklo. W rozmowie z Plotkiem gwiazda zdecydowala się zabrać głos na temat swojego obecnego pracodawcy. Przypomnijmy, że piosenkarka jest aktualnie jurorka w show The Voice Senior. A wcześniej mogła liczyć na wiele intratnych propozycji współpracy z publicznym nadawca. Niespodziewanie jednak zdecydowała się ostro skrytykować T V P. Zaczęła od nazwania stacji reżimowa, a potem było już tylko ostrzej. T V P to jest reżimowa, rządowa telewizja. Artyści bojkotują festiwal w Opolu. Jest mały skład. W kółko te same nazwiska, na sylwestrowym koncercie też. Mi brakuje tej całej nowej generacji. Tego młodego rzutu, podkreśla Rodowicz. Przyznała jednocześnie, że stara się rozdzielać kwestie polityczne od artystycznych, oburza się w rozmowie z Plotkiem. To przyczyniło się do tego, że na koncercie sylwestrowym wystąpiła w konkurencyjnym Polsacie, gdzie tego typu problemy nie występuje. Potem stwierdziła, że nie podoba jej się obecna władza i liczy na to, że P S przegra najbliższe wybory. To jest przykra sytuacja, że rządzący doprowadzili do podziałów. Jak można być partia wiodaca i tak dzielić ludzi? Dlatego bym chciała, żeby przegrali wybory. Żeby ludzie mogli poczuć się ludźmi, żeby mogli mówić to, co chce, żeby mogli być tacy, jacy chce, żeby mogli spać, z kim chce, żeby politycy przestali im zagladać pod kołdrę, dodała. Nie spodobała jej się także wypowiedzi prezydenta Andrzeja Dudy, który swego czasu też atakował środowiska L G B T. Najbardziej zabolały mnie słowa prezydenta, który powiedział, że ludzie L G B T to nie są ludzie. Jak można tak upokorzyć drugiego człowieka? Prezydent, który jest katolikiem, chodzi do kościoła, pochodzi z bardzo katolickiej rodziny krakowskiej, bardzo szanowanej. Ojciec profesor. Nie można tak gardzić ludźmi. To jest dla mnie bardzo, bardzo przykre, gorzko podsumowała. Myślicie, że to jej ostatni sezon w The Voice Senior? Wiele na to wskazuje.